Nowa generacja, to jest inny pojazd niż ten, te dwa pojazdy, które do tej pory jeżdżą po Bydgoszczy, to jest lepszy pojazd. Zawsze do doskonałości jeszcze trochę brakuje, może dzięki temu jest rozwój. Natomiast na pewno jest to już zupełnie inna bajka. Na pewno pasażerowie Państwo nie zauważycie, ale tam jest mnóstwo elektroniki i możliwość sterowania tym pojazdem, czy uzyskania informacji o tym pojeździe do bazy, zajezdni. Można tym sterować tak naprawdę i można zarządzać tą flotą w ten sposób, żeby około 20% taboru generalnie było mniej. Nawet łącznie z liczeniem pasażerów wewnątrz pojazdu jest taki system zliczania pasażerów, w związku z tym można sterować ruchem tramwajowym w taki sposób, żeby mniej tego taboru było, więc mniej kosztowny byłby prawdopodobnie bilet. No prędkość, proszę Państwa, już jeździliśmy tym tramwajem 90 na godzinę, ale proszę mi wierzyć, że będą ograniczenia prędkości elektroniczne oczywiście. Pojazd, będę językiem samochodu, ma ABS, ESP, a więc te wszystkie elementy, które mamy w nowoczesnych samochodach. Oczywiście nagrywanie wnętrza i też kamera jest przed pojazdem, więc wszystko jest na twardych dyskach nagrywane w układzie pętli. 90 dni trzymamy możliwość jakby archiwowania informacji. Ma to znaczenie, chodzi o to, żeby pasażerowie czuli się bezpiecznie, zwłaszcza wieczorami, jak również żeby nie było dewastacji.